Cześć! Dziś mam dla Was niezwykłą historię chłopaka, którego mama co roku w czasie gwiazdki znikała z domu. W końcu po wielu latach jej syn otrzymał list, w którym pewien tajemniczy mężczyzna wyjaśnił przyczynę jej tajemniczego zachowania. John uwielbiał gwiazdkę równie mocno, jak kochają ją wszyscy, dzieci i dorośli. Zawsze, kiedy przechadzał się z rodzicami po pięknie udekorowanym mieście, zachwycał się ozdobami, skrzącymi się lampkami, gwiazdkami i aniołkami. Często prosił tatę, żeby chodził z nim na jarmark świąteczny, bo tam były najpiękniejsze światełka i jak tylko docierali na miejsce, mały John chodził od straganu do straganu jak zahipnotyzowany, z wielkim uśmiechem na ustach. John spędził swoje dzieciństwo z tatą i mamą Sue w stanie Illinois. Zgodnie z amerykańską tradycją dzieci otrzymują prezenty na gwiazdkę dopiero w poranek dwudziestego piątego grudnia. W ten dzień John zawsze budził się jeszcze przed budzikiem, wymykał z łóżka i po cichutku przemykał do pokoju swojej mamy, gdzie czekały na niego wszystkie prezenty. To był jedyny dzień w roku, kiedy Sue nie musiała przymuszać małego Johna do wzięcia kąpieli i umycia zębów. W bożonarodzeniowy poranek John z radością kąpał się na długo przed tym, jak robiła to jego mama. Tego dnia chłopiec był zawsze radosny i pełen energii, ale co roku miało miejsce w ich domu coś, co wzbudzało w chłopcu ogromną ciekawość. Niby gwiazdka przebiegała u nich tak jak u wszystkich, a jednak w te dni jego mama co roku robiła coś, co sprawiało, że odstawali od reszty rodzin, które spędzały Boże Narodzenie wspólnie. W każde święta jego matka znikała na kilka godzin, a z czasem to niewyjaśnione dziwactwo stało się nawet swego rodzaju rodzinnym rytuałem, które było nieodłącznym elementem gwiazdki. Kiedy chłopiec był jeszcze mały, nie rozumiał, że tajemnicze znikanie jego mamy to coś, czego nie robią wszystkie mamy na świecie. John był marzycielem, miał swój świat i zamiast się zamartwiać, po prostu cieszył się z prezentów. Jednak kiedy dorósł, stał się bardziej podejrzliwy i coroczna kilkugodzinna nieobecność w ten wyjątkowy dzień za każdym razem wywoływała lawinę pytań. Na te pytania mama wynajdowała coraz to nowe wymówki. W końcu John się poddał i przestał ją o to wypytywać. Chłopak wiedział, że jego mama jest wierząca, szanuje rodzinne wartości, a więc nie zrobiłaby nic, co mogłoby skrzywdzić jej męża lub dzieci. W pewnym momencie John po prostu był zmęczony słuchaniem coraz to nowych kłamstw i dla świętego spokoju przestał dociekać prawdy. Jedyne, czego pragnął, to pewność, że jego mama wróci do domu i gdziekolwiek chodzi, jest tam bezpieczna. W głębi duszy jednak nigdy nie przestawał zadawać sobie pytania, gdzie mamusia co roku znika. Minęło wiele lat. John został pisarzem i nauczycielem, z którego Sue była bardzo dumna.
Zawsze podkreślała, że to ważne, by znaleźć w życiu swoje powołanie, co bez wątpienia udało się osiągnąć jej synowi. John zrobił dużą karierę międzynarodową, podróżował po całym świecie, gdzie promował swoje książki. Nieważne jednak, gdzie akurat był, na święta Bożego Narodzenia zawsze wracał do domu. Po kilku latach intensywnych podróży John zamieszkał w Mississippi, gdzie przez trzydzieści lat uczył w szkole. Potem przeprowadził się do Gruzji i Anglii. W czasie, kiedy uczył w szkole, John przez dwa lata pracował również w gazecie Straight Up Magazine. Publikowano w nim artykuły na temat muzyki, sztuki i informacji kulturalnych z miasteczka Belleville w stanie Illinois. Właściciele gazety ufali Johnowi i dali mu wolną rękę w wyborze tematów. Mężczyzna mógł więc puszczać wodze fantazji i pisać o wszystkim, o czym tylko chciał, bez ograniczania się do jednego szczególnego gatunku. Liczne artykuły przyniosły Johnowi sławę i respekt. Jego czytelnicy oraz szefowie Carlinville Writers Guildia podziwiali jego styl i niezależność. John Robin, szef Stowarzyszenia Pisarzy, był absolutnie zachwycony jego talentem pisarskim i często komplementował fakt, że pisarz ma ogromną wyobraźnię i potrafi odnaleźć humor niemal w każdym temacie, jaki podejmuje. Jego mama Sue była bardzo ciepłą, miłą i uroczą kobietą, która zjednywała sobie ludzi już przy pierwszych kilku spotkaniach. Uwielbiała organizować przyjęcia dla rodziny i przyjaciół, a jej goście zawsze podkreślali, jak wspaniałym jest gospodarzem. Pomimo tego, że miała szeroki krąg przyjaciół, nikt nie miał pojęcia, gdzie zwykła znikać w każde święta Bożego Narodzenia. Zachowaniem Sue był również skonsternowany jej mąż, ale na tyle szanował prywatność swojej żony, że nigdy nie zadawał jej niewygodnych pytań. Przez lata nie mógł znaleźć żadnego solidnego powodu corocznej wieczornej nieobecności swojej żony w jedną z najpiękniejszych nocy roku i sam uknął nawet teorię, że wychodzi wtedy po ostatnie zakupy, żeby dokupić brakujące prezenty i cukierki. Ta myśl go uspokajała, jednak ilekroć wracała, narzekała, że nie mogła znaleźć na jarmarku niczego, co by jej się spodobało. Tak czy inaczej wszyscy wiedzieli, że Sue robiła wszystkie zakupy przed Bożym Narodzeniem i coraz bardziej intrygowała ich myśl, co ukrywa i dlaczego. Z upływem lat John coraz bardziej martwił się o bezpieczeństwo swojej matki i to zajmowało jego myśl bardziej niż potrzeba poznania prawdy. Myślał nawet o tym, żeby podwozić ją dokądkolwiek jechała, ale nie miał pojęcia, jak zacząć temat i zaproponować pomoc. Wątpił, że jeśli ukrywała przed nim prawdę przez tyle lat, kiedykolwiek zechce wyjawić mu swoją tajemnicę. Ten rok był dla Johna szczególnie ważny. Starał się opublikować opowiadania w niezwykle w Stanach popularnym zbiorze opowiadań Chicken Soup for the Soul. Co roku wielu pisarzy ściga się ze sobą o możliwość zaprezentowania historii swojego autorstwa w tym prestiżowym zbiorku.
A taka publikacja ugruntowuje pozycję każdego pisarza i wzbudza szacunek wśród wydawców. Z jednej strony pragnął zapytać mamę o jej sekretne znikanie, ale nigdy się na to nie odważył. Z roku na rok stawał się coraz starszy i zdawał sobie sprawę, że jego mama również nie młodnieje. Niestety przed tym, jak John zdobył się na odwagę i zrobił wszystko, by wyciągnąć z mamy tajemnicę, Sue odeszła z tego świata w wieku siedemdziesięciu dwóch lat i zabrała ze sobą sekret do grobu. John nigdy nie przestał zastanawiać się, gdzie co roku w święta znikała jego ukochana mama. Za każdym razem, kiedy odwiedzał jej grób, jego serce rozrywały strzępki wspomnień i dusiło go, że nie może już poskładać historii swojej matki w całość. Choć nie było już jej na świecie, często z nią rozmawiał, wierzył, że patrzy na niego z góry i opowiadał o wielu rzeczach, których nie zdążył jej powiedzieć. Jego serce przepełniał żal, że nie ma już szans wyrazić, jak bardzo w nią wierzy. Zawsze chciał poświęcać jej więcej czasu i lepiej się nią opiekować. Niestety teraz było już na to za późno. W noc, kiedy odeszła, przez wiele godzin płakał i porzucił wszystkie nadzieje, że jeszcze kiedyś uda mu się odkryć tajemnicę, która od dzieciństwa pozostawiała w jego sercu puste miejsce. Poza tym za każdym razem, gdy o tym myślał, zalewał się łzami i jeszcze bardziej tęsknił za swoją mamą. To ona przez całe życie była jego aniołem, wierzyła w niego i kibicowała mu, mobilizowała do pogoni za marzeniami. John zawsze chciał być sławny, a teraz, kiedy w końcu mu się to udało, nie było już obok jego największej wielbicielki. John miał wszystko, czego potrzebował, a nawet więcej, bo sława przyniosła mu również duże pieniądze. Mógł jeść na co tylko miał ochotę i podróżować do najdalszych zakamarków na ziemi. Jednak odkąd odeszła jego mama, jego dni stały się blade i nic nie sprawiało mu już takiej przyjemności. Tuż po śmierci matki John przestał wychodzić do ludzi, a później rzadko opuszczał już nawet swój wielki dom. Przestał odbierać telefony i nie odpowiadał na maile. Jego najbliżsi zaczęli się już o niego poważnie martwić. Wtedy na jego skrzynkę pocztową przyszedł list, który na zawsze odmienił jego życie. Kilka dni po śmierci Sue John zajrzał do swojej skrzynki i znalazł tam list. Wrócił do domu i rzucił go na biurko. Nie zerknął nawet na adres nadawcy. Był pewien, że to kolejna propozycja od wydawcy lub rachunek telefoniczny i kompletnie nie miał wtedy głowy do skupiania się na poczcie. W tych dniach chciał być przy ojcu, bo czuł, że tylko jego obecność uspokaja cierpiącą duszę taty. Następnego ranka, kiedy jak co dzień John usiadł przy biurku, przypomniał mu się wczorajszy list. Wziął go do ręki, zerknął od niechcenia i poczuł w sercu coś, co kazało mu otworzyć list. Jesteście ciekawi, co było w liście i kto go napisał? John rozerwał kopertę i ostrożnie wyjął z niej kartki.
Nadawcą był Robert. Przez chwilę John próbował przypomnieć sobie, czy zna jakiegoś Roberta, od którego oczekiwał na list, ale nikt konkretny nie przychodził mu do głowy. To rozbudziło w nim ciekawość. Zachodził w głowę, kim jest Robert i dlaczego wysłał list na ten adres. Już po pierwszych zdaniach mężczyzna wywnioskował, że mniemany Robert znał matkę Johna. Byli kolegami w czasie, kiedy Sue pracowała w fabryce sedesów. John skrzywił się i zaczął głębiej spekulować, dlaczego Robert miałby mu wysłać list. Od lat matka nie pracowała w tej fabryce. Najpewniejszy był scenariusz, że mężczyzna wysłał mu wiadomość z kondolencjami. Tym bardziej Johnowi nie chciało się wcale czytać tego listu, ale w końcu coś go podkusiło i zaczął. List zaczynał się słowami. Piszę ten list, ponieważ pragnę wyrazić wdzięczność za wszystko, co twoja matka robiła dla mnie i dla całej mojej rodziny przez te wszystkie lata. W tym momencie John się przytrzymał, starając zrozumieć, o co może chodzić. Serce zaczęło mu szybciej bić i zrobiło mu się gorąco, bo czuł, że za chwilę od lat skrywana przez jego matkę tajemnica wyjdzie na jaw. Każdego roku w Wigilię Bożego Narodzenia twoja mama przychodziła do mojego domu ubrana jak pani Mikołajowa i rozdawała nam prezenty, na które nas samych nigdy nie byłoby stać. W tym momencie sekret, którego tak strzegła przez całe życie, w końcu wyszedł na jaw, a motywy jego mamy okazały się czyste jak kryształy. John bardzo się wzruszył, po jego policzkach pociekły łzy. To jednak nie wszystkie niespodzianki, jakie skrywał list od Roberta. W dalszej części mężczyzna pisał, że wśród prezentów, jakie rodzina Roberta dostawała od mamy, były buty, koszulki, dżinsy, zabawki i słodycze. Wiem, że twoje serce jest ciężkie, pisał Robert. Na pewno tęsknisz za swoją mamą o wielkim sercu. Ale chciałem, żebyś wiedział, że nam również bardzo jej brakuje. Kochaliśmy ją jak własną matkę i chciałem, żebyś wiedział, jak piękny uczynek twoja mama robiła dla nas co roku na gwiazdkę. Od teraz wszystko stało się jasne. John był w szoku i nie mógł wypowiedzieć nawet jednego słowa. Z listu wynikało, że w każde święta jego matka przebierała się za panią Klaus i rozśmieszała dzieci z biednego domu. A do tego jeszcze kupowała im najpotrzebniejsze rzeczy, ubrania i zabawki. W Johnie na nowo wezbrało wzruszenie. Po tym, jak nareszcie poznał tajemnicę swojej mamy, szanował ją jeszcze bardziej niż wcześniej. John doskonale wiedział, że jego mama była najmilszą kobietą, jaką kiedykolwiek spotkał na swojej drodze. Ale to, co robiła dla dzieci swojego współpracownika, wykraczało znacznie poza zwykłą uprzejmość i życzliwość. John znał wielu ludzi, którzy okazywali współczucie i dobro innym, ale nie znał nikogo, kto poświęciłby czas swojej rodziny dla zupełnie obcych, potrzebujących uśmiechu i nadziei na lepsze życie dzieci.
John pękał z dumy. Natychmiast po tym, jak przeczytał list, poszedł do swojego ojca i powiedział mu prawdę o sekretnym znikaniu Sue. Prawdę, której mieli się nigdy nie dowiedzieć. Ojciec Johna zaniemówił, a w jego oczach stanęły łzy. Gdyby tylko było to możliwe, przytuliłby teraz do siebie żonę i powiedziałby jej, że był najszczęśliwszym człowiekiem na świecie, mając możliwość być przy niej całe życie. Co prawda zawsze ją adorował i podziwiał, ale tego dnia był z niej szczególnie dumny, zupełnie jak jego syn. Po tym jak emocje opadły, mężczyźni postanowili odpisać Robertowi i podziękować mu za wyjawienie dobrych uczynków Sue. Nawet pomimo tego, że John był pisarzem, w tym momencie nie przychodziły mu do głowy żadne sensowne słowa. Przed oczami stawała mu jego zawsze uśmiechnięta, radosna mama. W końcu przez łzy udało mu się napisać kilka słów. W odpowiedzi rzekł: ten krótki liścik był najlepszym prezentem, jaki otrzymałem od kogokolwiek. Uznał, że to wystarczy i wysłał list na adres nadawcy podany na kopercie. Jesteście ciekawi, co było dalej? Jeśli tak, posłuchajcie, co później zrobił John. Pisarze często czerpią inspirację z własnych doświadczeń, a jego życie było niczym innym jak istnym rollercoasterem inspirujących wydarzeń. John wiedział, że musi zrobić coś z tą historią, ale jego myśli galopowały jak oszalałe. John, żeby spisać coś sensownego, potrzebował spokoju ducha i umysłu. Każdego dnia John pisał wiele inspirujących historii, ale ta była dla niego szczególna i wiedział, że co prawda musi się nią podzielić ze światem, ale musi to zrobić w sposób wyjątkowy i jedyny. Tym razem nie chciał podzielić się ze światem historią, ale emocjami, które się z nią wiązały. Miał marzenie, żeby uwiecznić historię Sue tak, żeby wszyscy mogli ją przeczytać. Pewnego dnia wydawca zaprosił Johna, by opublikował swoje opowiadanie w świątecznym wydaniu Chicken Soup for the Soul. Jak mężczyzna się o tym dowiedział, aż skoczył z radości. W końcu jego ciężka wieloletnia praca się opłaciła i uznał to zaproszenie jako bożonarodzeniowy prezent od Boga. Amy Newmark, redaktor naczelna, kiedy pierwszy raz przeczytała historię mamy Johna, była nią absolutnie zauroczona. John doskonale wiedział o dużej konkurencji pisarzy, którzy za wszelką cenę chcieli, żeby ich historię opublikowano w tym właśnie zbiorku, dlatego to wydarzenie uznał za dar od losu, a być może dar od jego mamy. Nareszcie spełniły się jego marzenia. Wcześniej, kiedy John starał się zostać jednym z autorów publikujących w zbiorku Chicken Soup for the Soul, jego motywacją były głównie pieniądze i prestiż. Jednak teraz powodem, dla którego podzielił się historią ze światem, był morał, że dobre uczynki nigdy nie idą na marne. Zupełnie tak jak uszczęśliwianie innych, które nigdy nie wychodzi z mody. Dzięki za obejrzenie, lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie kanał Projekt X. Do usłyszenia!